Hello everyone, witajcie kochani. Dzisiaj będzie filmik z serii świątecznej na temat rodzin mieszanych i jak spędzają swoje święta Bożego Narodzenia. Moim gościem dzisiaj jest Ania. Możecie ją kojarzyć z kanału Kurpianka na Pustyni, który już polecałam kilkakrotnie na moim kanale. Mieszka ona w Katarze i jest w związku mieszanym. Ma dwójkę dzieci. I właśnie zapytam się jej dzisiaj, jak wyglądają u niej święta. Witaj, Aniu.
Tak, kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. U Marty na kanale dzisiaj się widzimy. Marta, bardzo Tobie dziękuję za to, że chciałaś ze mną zrobić ten filmik. Naprawdę mega się cieszę. Witam Marty widzów oraz swoich widzów.
Zanim poznałaś męża, już byłaś na obczyźnie, na emigracji, więc może zacznijmy od tego, ile polskich tradycji miałaś wtedy, jak wiecie, wiesz, jeszcze zanim byłaś ze swoim mężem, zanim jego tradycje namieszały z twoimi, to ile tych polskich tradycyjnych świąt wywiozłaś ze sobą na emigrację? Mówię tu o choince, potrawach, gościach, spędzaniu czasu.
Ja przyjechałam na wyspę Man bardzo dawno temu i przyjechałam właśnie z moim synem starszym. Byłam samotną mamą, a świąteczne tradycje, jakie mieliśmy, to no oczywiście takie typowo polskie. Była choinka zawsze ubierana 6 grudnia. Było 12 wigilijnych potraw. Wiecie co, na obczyźnie, jak to Marta nazwała, zawsze spędzaliśmy te święta wszyscy razem, wszyscy Polacy się trzymali razem, mega mi się to podobało, ponieważ bilety do Polski dla nas, dla klasy takiej robotniczej były no bardzo drogie w okresie świątecznym, a na pewno mnie samotną mamę <laughs> nie było na to stać, więc stworzyliśmy sobie taką własną Polonię, taką grupę Polonii i było naprawdę bardzo sympatycznie, spędzaliśmy te święta wszyscy razem, no, przez bardzo, bardzo długi okres czasu. Później wiadomo, zmieniały się sytuacje finansowe danych ludzi, zmieniała się praca, bo na początku jako sprzątaczka hotelowa nie miałam, wiecie, ani możliwości, ani te kasy, no, pojechania do tej Polski i spędzić święta z rodziną, więc tak to u nas <laughs> wyglądało.
Teraz, zanim twój mąż poznał ciebie, co wiedział o świętach? Czy kultywował cokolwiek z chrześcijańskiej tradycji? Bo z tego, co kojarzę, na Twoim kanale mówiłaś, że Twój mąż wychował się w rodzinie katolickiej, tak? I oni praktykowali święta, mimo że Twój mąż nie jest katolikiem. No i właśnie ciekawi mnie, co oni praktykowali. Na pewno choinkę, ale czy coś jeszcze?
A jak mój mąż spędzał święta przed naszym poznaniem, zanim poznał mnie i tak namieszałam wszystko w jego życiu. Mój mąż nie jest katolikiem, kochani, ale wychował się w rodzinie katolickiej. I tutaj, kurczę, Marta, bardzo dobrze mnie znasz. Widzę, że oglądasz moje filmiki, wszystko wiesz, cieszę się bardzo. Tak, jest muzułmaninem, ale wychował się w rodzinie katolickiej, więc u niego też były te świąteczne tradycje, tylko to były takie typowo angielskie świąteczne tradycje. Celebrowanie Bożego Narodzenia to był dzień 25 rano, zaczynało się od prezentów u niego, prawda? I to był tylko jeden taki wykwintny obiad, spotkanie z rodziną i to wszystko. I tak celebrowali Anglicy święta. Ten drugi dzień świąt już jest taki Boxing Day, to już taki był bardziej wypad, wiecie, na kawę, gdzieś tam do kogoś, tak troszeczkę inaczej oni obchodzą święta.
No i teraz wasze pierwsze wspólne święta. Kiedy to było i jak wyglądało? Czy to było jeszcze randkowanie jego, zaprosiłaś na Wigilię? I jakie pierwsze potrawy wigilijne spróbował? No i wtedy mieszkaliście jeszcze tutaj z dostępem do polskich sklepów, więc czy wtedy te święta były bardziej polskie?
Nigdy nie spędzałam świąt u mojego męża zanim po prostu zaczęliśmy ze sobą mieszkać, bo my bardzo wcześnie, bardzo wcześnie, bardzo szybko poznaliśmy się styczeń, luty, a w czerwcu już mieszkaliśmy razem, więc to już były nasze wspólne święta i w szoku oni wszyscy byli, jego rodzina, jak to można celebrować Boże Narodzenie <laughs> przed narodzeniem Jezusa. No jak? Jak 24? Ale mega mi się spodobało. Zaprosiłam wszystkich na taką wykwintną, typową polską kolację, 24 oczywiście. I od tego momentu w naszej tej wspólnej takiej rodzinie, mojego męża i mojej, już od pierwszego Od pierwszych świąt Bożego Narodzenia już wiedzieli, że 24 to wszyscy się pakują, jadą do nas na kolację wigilijną. Dziadek i babcia to byli po prostu zachwyceni, jak zobaczyli mój stół zastawiony, 12 dań, wiecie, wszystko tam było, pierogi. Myślałam, że nie będzie im to smakowało, uwielbiają pierogi, lubili moją rybę po grecku, barszcz. Nigdy, nigdy, kochani, nie zapomnę. Pierwszy raz, jak mój mąż spróbował barszcz czerwony. No, spróbował, on nawet nie spróbował, bo postawiłam mu barszcz, nie, on patrzy się na mnie, mówi, co to jest? Ja mówię, barszcz, zupa. Myślał, że to jakaś krew, słuchajcie, myślał, że ja mu krew ugotowałam. Ja mówię, to jest zupa barszcz czerwony. Mówi, już tylko spojrzał i już powiedział, że przepraszam, ale on tego jadł nie będzie, nie? No, <clears throat> później spróbował i tak już teraz je, ale mówi, że ten pierwszy raz jeszcze go tak, ten widok tych czerwonej zupy takiej, no, <laughs> powiem Wam, że normalnie przykro mi było. <laughs> To był pierwszy raz, kiedy mi było przykro. Jego babcia, dziadek, powiedziałam, że to zupa z buraczków, więc oni od razu zjedli, a on po prostu nie. No i tak sobie myślę, kurczę, trzeba coś zmienić w tych tradycjach świątecznych, bo ja też nie chcę, żeby po prostu, no nie wiem, stało coś na stole świątecznym, co odrzuca, prawda? Także tak wyglądały nasze wspólne pierwsze święta. I później, dopóki mieszkałam na wyspie, dopóki żyli jego dziadkowie, tak, no bo po śmierci jeszcze mieszkaliśmy, więc tak wyglądały nasze wspólne święta. W naszych wspólnych świętach choinkę już robiłam 1 grudnia.
I przenieśmy się teraz do czasów obecnych. Mieszkacie w Katarze. Polskiego karpia raczej chyba nie ugościsz. <laughs> Polskich sklepów nie ma. Oglądałam vlogmasy w zeszłym roku, więc wiem, że kapusty z grzybami i takie inne rzeczy robiłaś. Więc po pierwsze, kiedy ubieracie choinkę? Jak długo stoi u Was choinka? W ogóle jak dobrze kojarzę, to choinka to Twoje takie trochę <laughs> zwariowane hobby, więc może coś więcej powiesz o swoich choinkach? Masz może jakieś zdjęcia z poprzednich lat z choinek swoich?
Tak, przenieśmy się do czasów teraźniejszych. Jesteśmy w Katarze. Choinkę ubieramy 31 listopada, tak żeby cały grudzień już celebrować. Ja uwielbiam choinki, tak jak Marta wspomniała. Za mną jest jedna, mam drugą, trzecią, mam 4 choinki. Kochani, w tym roku zapraszam bardzo serdecznie do mnie na kanał, jeżeli chcecie zobaczyć. Pierwszy vlogmas u mnie jest ubieranie właśnie, robienie świątecznych dekoracji. Także tak to u nas teraz wygląda. Oczywiście mój mąż Uwielbia święta, on po prostu uwielbia święta, pomimo to, że jest muzułmaninem i muzułmanie nie spędzają świąt, nie obchodzą, on jest inny. Uwielbia święta, uwielbia moje dekoracje. Trochę się zmieniło u nas w naszych takich tradycjach świątecznych.
Dobra, choinkę mamy odhaczoną, Mikołajki. Obchodzicie? I jak hucznie obchodzicie Mikołajki? Czy to są tylko, nie wiem, słodycze w łóżku, czy w butach, czy coś więcej? Czy to są drobne upominki, takie słodycze, czy właśnie jakieś wielkie prezenty?
Mikołajki, jak najbardziej jest prezent w buty dla Aleksia i dla męża zawsze coś delikatnie włożę, on zawsze zapomni, zawsze. A, to dzisiaj, on tego nie <laughs> miał. I później mi na drugi dzień daje, nie? No to już nie jest Mikołajki, no ale okej. Także zachowana tradycja, buty muszą być wypastowane i wystawione, tylko nie wiem, gdzie w tym roku wystawimy, muszę pomyśleć, bo zawsze to na balkon, <laughs> ale w tym roku nie mamy balkonu, ale ta tradycja zachowana.
No to jak o prezentach, no to w Wigilię czy w pierwszy dzień świąt? Wieczorem czy rano? I czy robicie Gwiazdora, <laughs> nie wiem, Mikołaja, Santę, czy jakkolwiek go nazywacie? I czy kupujecie od Was prezenty i mówicie, że to są od Was prezenty na święta, czy są znajdowane pod choinką?
U nas wyglądają święta teraz z naszymi nowymi rodzinnymi tradycjami. Wiecie co, kochani, ja zawsze mówię, że fajnie jest, jeżeli każda rodzina ma jakieś takie swoje tradycje, coś wprowadzi nowego, ja zawsze to powtarzam. To jest fajne, to nie jest tak, że już trzeba robić tak, jak robili nasi rodzice. W moim rodzinnym domu, moi drodzy, święta był jeden wielki stres. I już w połowie grudnia już ten stres u nas był, już trzeba był, moja mama szalała, wiecie, to trzeba zrobić, to trzeba zrobić, a ty śpisz, a ty robisz to, a ty, a... To nie było fajne. Nasze święta teraz wyglądają troszeczkę inaczej. Zmieszaliśmy nasze tradycje, ja polską, angielskie. Wygląda to w ten sposób, że 24 ja przygotowywuję kolację i zawsze to była kolacja po polsku. 12 dań u nas i powiem Wam, że odkąd zostaliśmy sami, mój starszy syn opuścił gniazdko nasze rodzinne, wyjechał, ułożył sobie życie. Przepraszam na chwilę. Aleksander, don't shake. Aleksander tu jest i wiecie co, i on cały czas coś tam robi, a siedzi na kanapie, gdzie jest kamera i rusza, także przepraszam Was za to. Więc mój starszy syn wyjechał i powiem Wam, że zauważyłam, że Moje te wigilijne dania no nie są takie odpowiednie dla Aleksandra, dla mojego męża, więc w tym roku zrobimy zupełnie inaczej. I jeżeli chcecie zobaczyć, jak będzie wyglądała nasza Wigilia w tym roku, także zapraszam na moje vlogmasy bardzo serdecznie, a moich widzów zapraszam do Marty na kanał. Marta ma bardzo, mi się podoba Marty kanał bardzo, pokazuje swoje życie w UK, też właśnie w mieszanej rodzinie, także zapraszam bardzo serdecznie. I w tym roku właśnie zmienię tą tradycję, bo przykro mi jest czasami, że oni muszą to jeść, nie lubią kapusty za bardzo, a muszą, zmuszają się, widzę to, że obydwoje się zmuszają. 25 natomiast jest tak, że mój mąż robi kolację, a obiad już praktycznie. I to jest już taki typowo angielski, jakaś szynka, indyk, oczywiście coś tam z indyka. Także to robi mój mąż i tak wyglądają nasze święta. A jeśli chodzi o prezenty, o Mikołaja, tak, nie ma u nas gwiazdora, nigdy nie było. 24 grudnia dajemy sobie prezenty, my dajemy Aleksiowi prezent od rodziców i sami z mężem wymieniamy się prezentami dla siebie. I ta tradycja wzięła się właśnie od mojego męża. Zawsze kiedy dostałam prezent od jego dziadków, to napisane było z miłością dziadek z babcią. Ja mówię, jak możecie, wiecie, podpisać prezent świąteczny? A oni, ale jak? No przecież, ja mówię, no przecież to jest prezent od Mikołaja. Nie. I dla nich to było dziwne, że jak prezent od Mikołaja? Prezenty to sobie to wymieniamy się i zawsze podpisujemy. I mi się to bardzo nie podobało. Dlatego zmieniliśmy to troszeczkę, unowocześniliśmy z mężem, że właśnie 24 są to prezenty dla nas, od nas, wymieniamy się nimi. Ale 25 to już jest prezent od Mikołaja, tak, dla Aleksia. I Aleksander przygotowywuje właśnie dla niego mleko, marchewkę i ciastko zostawia na noc. I 25 tradycja jest taka, że on dostaje, tylko on dostaje prezent, my już nie dostajemy, ponieważ Mikołaj daje prezenty tylko dzieciom, prawda? No, a my
Dobra, choinka jest odhaczona, Mikołajki, prezent, no to jedzenie. Jeszcze wróćmy, tam troszeczkę napomknęłam, ale może powiesz nam, jakie muszą być potrawy na wigilijnym Twoim stole. Jakie potrawy tylko Ty jesz <laughs> z tego, w sensie, który Twój mąż nie tyka i które są jego ulubione? Czy coś takiego jest, co czeka na święta właśnie, żeby zjeść? I czy był kiedyś w Polsce na święta Bożego Narodzenia?
No to u mnie to na 100% musi być barszcz czerwony i pierogi z kapustą i z grzybami. Zawsze się staram, żeby to było więcej niż dwa, zawsze było 12, ale w tym roku będzie inaczej. Także w tym roku już zupełnie inne tradycje wchodzą u nas w święta. Czy mój mąż był w Polsce na święta? Nie, nigdy nie był. Nigdy nie był, dopiero poleci do Polski na święta, jak skończymy swój własny dom, budowę, bo oczywiście, nie wiem, czy wiecie, kochani, budujemy dom w Polsce, już go wykańczamy, już jest zbudowany i dopiero wtedy pojedzie i dopiero wtedy ja mu pokażę takie prawdziwe polskie święta z przytupem. Dopiero wtedy. Na razie nie mamy planów, zostajemy tu, gdzie mieszkamy zawsze na święta.
Dziękuję Ci, kochana, za wszystkie Twoje odpowiedzi, za Twoją historię, za to, że podzieliłaś się z nami swoimi wspomnieniami, swoimi planami i oczywiście zapraszam do Ani na kanał, o czym dowiecie się więcej właśnie z jej vlogmasów i z tego roku i z poprzednich lat, więc zapraszam do oglądania. Dziękuję Ci, Aniu, za to, że tutaj się mi udzieliłaś <laughs> tego wywiadu, za to, że zgodziłaś się wziąć w tym udział i mam nadzieję, że w przyszłości zrobimy jakieś inne wspólne projekty. Na razie, pa!
Marta, bardzo, bardzo serdecznie Tobie dziękuję za zaproszenie i dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam bardzo serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Może kiedyś jeszcze zrobimy live'a z Martą, mamy taki plan. <laughs> Także dziękuję, kochani, za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!
Oczywiście zapraszam do polubienia, zasubskrybowania i skomentowania mojego i Ani kanału. Na razie, pa!